Nie, ja słucham na słuchawkach, no nie?
Dawaj.
Jak mam oczy zamknięte.
Nie ma!
No i co?
Nie ma, nieudana fuzja.
No niestety przyjąłem przez palce esencję twojego gówna. Co? <laughs> No, przyszedł na trzeciego. <laughs> Monter. <laughs> Zobaczcie, ja mam królewskich zwycięstw, nie?
<laughs>
<laughs> Zero. O, Monter ma 2. Czujesz się lepszym graczem, przyjacielu?
Chuj.
<laughs> Chuj. Dawaj tutaj. Nie wiem, co tam jest, ale... Dawaj tutaj. Ah, Jesus Christ. Ja wybierałem miejscówkę, także wyjdziemy z tej miejscówki, nie? Bo jak Andre wybiera miejscówkę, to zazwyczaj z niej nie wychodzimy.
Dlatego wyląduję gdzieś z boku tej miejscówki, żeby przeżyć.
<laughs> Monter się chyba schował, bo słyszę po nim skupienie. Dobrze mówię?
A jest teraz taki perk, wojownik buszu.
Nie.
W czym?
No tutaj, w tym. W BRC. Co to tak wali cały czas? A widzę chłopa. O, leży. I widzę drugiego. I też leży. Dwa fragi.
Bum, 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 bum.
Z różnych drużyn, chłopy.
Powaliłem, jestem dobry.
Leży.
Tutaj chłop ucieka.
No to...
Tu też. Boże, same leżące cele. U mnie, u mnie.
No, nie mam amunicji.
Bum.
Leży, zdech. Jestem prosem, ta gierka.
To ja będę kurwa na nogach.
Łeb! <laughs> Widziałeś?
O!
<laughs>
Trik za 400 tysięcy. Wow.
A wiesz, że to tak gliczowanie tego jest ten. To są bany.
A mam w dupie to, ja nie robię żadnych glitchy, tylko po prostu normalnie użytkuję.
A wiesz, jak się robi glitch?
Wiem, że na tych schodkach coś tam się robi.
<laughs>
Widziałem.
Jaki glitch?
Że edytujesz podłogę, usuwając połowę.
Można expa wbijać na tym.
<laughs> I musisz środek motora na ten płoteczek, nie? I wtedy zaliczać ci jako trik i może tak w nieskończoność.
No jak to standardowo dopracowane w pełni.
Pokazać ci, Andrzej, jak to się robi? Chodź ci pokażę.
Bana dostaniesz.
No.
Patrz, co się dzieje!
Plecy!
Bum, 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 bum.
Tutaj! Na niego!
Gdzie on tam?
Na niego! Pum!
Gdzie on jest?
Jeden w domku.
Czemu ja A, jeszcze tu jest, dobra, tu jest z boku drugi.
Leży jeden, jeszcze jeden.
I tam jest, tu jest jeszcze jeden.
I trzeci jest na daleko, trzeci jest na daleko.
I tam na daleko trzeci.
Jeszcze jeden leci, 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 leci.
Mamy. Młotkiem dostaniesz. O.
Kurde, blisko było.
Wszystko wasza wina.
Jak kurwa zaczął bawić tam, <laughs> ściągnął całą ekipę.
<laughs>
Ej, ratunku, tutaj ktoś strzela. Ile mam tych?
I co, Andre, ty myślisz, że co, że fajny jesteś? Ja chciałbym wam powiedzieć, że jeszcze parasolki nie mam w tym sezonie, także moglibyście się w końcu postarać.
A dwa. A mam. A bo ty nie...
<laughs>
A to po tym filmiku nie robiłeś już nic?
Nie, nie robiłem parasolki.
Okej.
<laughs> Andre na mundial się szykuje. 2K26 reprezentacja Polski. Andre <laughs> zastępuje godnie Roberta Lewandowskiego. A nie mam tej emotki, nie kupiłem. Mogę wam puchar podnieść. O, wy będziecie kopać piłkę, ja będę podnosił puchary. Będę jak Salt Bae, wbiję się na mundial XD, podotykać pucharu. O, mam młotek.
Nie ma marshmallow.
Same bandaże mam w domu, co jest?
Powinieneś się leczyć. <laughs>
No same leczenie. Nie mam nic.
Andre, łap, ja ci podrzucę broń.
Czekaj, tu już zaraz będę miał.
No czekaj, ja ci już rzucam. Gdzie ty jesteś? Czekaj.
No.
Łap.
<laughs>
<laughs> Łap broń. <laughs> Motor się z kimś strzela?
Dziękuję. Frajerze spierdalać.
No z kim się?
Pewnie, już trzy fragi. Całą ekipę rozjebałem.
Ty jesteś potężny.
Mówię ci, że ja pros jestem.
No to dobra, wiesz, ja wiem, że ja ci nie wierzę w takich rzeczach, nie?
<laughs>
Musiałbyś mi pokazać, nie? <laughs> No, filmik zrobić, że zrobiłem trzy fragi.
Nie.
<laughs>
Skrzesza się ktoś.
Nie, flagi, przy fladze jestem.
A.
Fast as fuck, boy.
Kurwa, jakaś granata. A to ty chuj. <laughs> Myślałem, że ktoś mi granat odpierdol.
<laughs> Jaka reakcja? Andra, jaki taktyk, tu za kamieniem, tu tego, tu tamto. Zobacz.
<laughs> I tak dostanę głowę i będę leżał.
Jak tak te... <laughs> Spotka pierwszego chłopa, nie? Zawsze. No oni się tam leją.
Przed nami, no. Tam się gdzieś mają. Dawajcie na trzeciego, to ich poskładamy. Tylko nie młotem.
Nowy modyfikator.
Tu jest typ. Tu.
Do gołu. Jest na stacji są, widzę. Walę do tego na stacji. Minus 65. Biały leży. Jeszcze kumple jego tam są.
Jeden leży.
Po lewej się biją. Widzę. Jeszcze na daleko. Na górce, na górce.
A widzę tam. Uwaga, bo śmierdziocha.
Dwóch jest na górce.
Tak.
Minus 30.
Jednego zabiłem.
Minus 30 kolejna.
Biało.
Rzucają do mnie czymś, jakimś gównem.
Nie, mają ten.
Wjeżdżamy tam do nich? Biały. Leży. Leży jeden z górki. Chodźcie. Mogę podnieść się teraz.
Na trzeciego ktoś się wbija. Plecy mam. Uciekaj, uciekaj, daj do tych na górce.
Ja tu mam trzech. Trzech chłopów jest na górce. <laughs> Ja tam się wbiłem, nie? Idą do mnie. Leży jeden. Ja też leżę. Jeszcze... Nice.
Rozsypałem ich.
Jednego rozjebałem.
Podnieś mnie, Waldek.
Nie ruszaj się.
Apteczkę mu daj jeszcze!
Mówiłem, żebyś się nie ruszał!
Dwóch rozjebałem na dole.
Jaki ty, weź.
Tu gdzie byliśmy.
Weź ty się lecz.
<laughs>
Weź ty się lecz, chłopie.
Co to za... Co to jest ten? Korona, tak? Waldek?
O, złota strzelba! Hu.
Ma ktoś leczenie jakieś? HP?
Tu jest chyba jakieś. Nie wiem, czekaj, mam szpreja, chcesz?
No. Mam 6 tych... 6 piwek, ale nie chcę tego używać.
Kurde, nie w tą stronę!
Przebywając wśród roślin, regenerujesz zdrowie. O, to jest coś dla mnie. <laughs>
Możesz na kimś to użyć?
Nie, na sobie.
Nie, Waldek na mnie tego używa.
No bo śmierdzisz, kurde, no dezodorantem muszę cię potraktować, no.
Nie wiedziałem, że tak można.
Ile można śmierdzić, no ludzie.
Do strefy chodźcie.
Bronie używające średnich nabojów mogą nie zużywać amunicji. Kozak. Do strefy?
No bo już zamyka się, no nie?
Hyś!
Tu jest leczenie, jakby ktoś potrzebował.
Hyś! Hyś!
Drugiego kawa potrzebuję. A mam jeszcze piwa, to nas wszystkich uleczy.
To chodź do strefy. To my mamy 10 fragów, to my chyba się nauczyliśmy grać w tą grę. W końcu. Monter ile ma fragów? Gdzie to się sprawdza? Monter ma 5 fragów, nie, no to jest...
Więc.
Nie, to trzeba kończyć karierę. Blisko masz typa. Na młocie, 67, 68, krak.
<laughs> Rozjebana cała ekipa.
Chodź, Waldek.
Byliście dobrze, ale nie tak dobrze jak ja. <laughs>
<laughs>
Uuu.
Gdzie ty jesteś, Andre?
No to obok.
A, tu. Daj dużo kewa sobie wezmę.
Macie, macie.
Wilk! Uważaj!
Jezu, jak krzyczy.
<laughs>
Ej, dobra, wrzucam to. Czekaj, masz jeszcze to piwko.
Ej, oni się leczą gdzieś tam. Ty, balon, zobacz! Leci na balonie. Spadł. Ej! Lewo, coś strzały. Tam. A, to montar. A. Co robimy?
Nie wiem.
Coś tu leci.
Ty, góra, góra. Ej, dostałem hita.
Gdzie, skąd?
Tu.
Ja też. A, tu jest.
Gdzie tu? Zaznacz mi, a nie.
Chłop na balonie jest.
A tu z boku jest drugi. Tu idzie z boku.
Gdzie z boku?
Tu, tu.
Dobra, idę go najebać.
Kurwa, ten z balonikiem będzie na mnie. No ja pierdolę. Twitch, Barber, coś tam. Jebany chuj.
Nie! Nie! Granaty!
Gdzie oni są?
Gdzieś na pewno.
Balonik jest dobry, bo na trzech balonach możesz lecieć tak wysoko do góry, że oni cię nie będą widzieć w ogóle. Do strefy, do strefy, bo...
Plecy, plecy, plecy! Waldek, za kamieniem. Tam, chłopiec.
Ja uciekam.
Ale jak mu przydzwoniłbyś młotem, to człowieku.
Gdzie ten chłop? Chciałeś kartę Montera?
Nie brałem.
Nie, to już nie ten. Za daleko.
Leży.
O.
Tam jeszcze cała ekipa była, no.
Był pojedynczy. Młota używaj, Waldek. Nie naładował ci się? Zawsze to wiesz.
Dawaj, tu do domku się wyleczymy.
I na skocznie. I <laughs>
<laughs> Adam Małysz. It's me Mario.
Tylko nie jesteście w strefie, więc
Tak, stój przy oknie. Dostań hita.
Aha. A amunicji nie mogę wziąć, dobra.
Brawo ty!
strefa was...
Chodź.
Uciekajcie, bo strefa was dobija.
A poczekaj, bo tu może być jedzenie w tym. A.
Dalej na lewo.
Do balona se idźcie.
O, dawaj tą ciężarówkę.
O, slurpa.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie. Dobra.
Ktoś strzela?
Domek? Tu, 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 za drzewem.
Widzę.
Leży.
36. Chodź tam pójdziemy.
<laughs> Wyjebało go w kosmos. Ale już dobił go. <laughs> Slurpy tu macie.
Ty, ktoś tu jest. Chodź, się trzymamy razem, razem, razem.
No to...
Tu góra, góra, góra.
Dobra, dobra. Jest u mnie chyba. Tak, jest, widzę go.
Leży.
Dobra.
I po ptokach.
To tam ta ekipa tu przyleci, nie?
Jeszcze wam trójka została.
To tam ci.
Chodź tu do góry może. To jest launchpad jak w razie W. Dawaj, chodź. Tajemna taktyka.
I splash jest po prawej.
Zobacz, zobacz. Tajemna taktyka. Chowamy się, kurwa, pod schodami. <laughs> Ty, pa, idą, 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 idą. Czekaj, czekaj.
Widzisz ich?
Przeładuj sobie wszystko.
Widziałem kiedyś taką strategię, że właśnie kolesia zabili pod schodami, a kumpel jego siedział pod spodem. Uleczył go i zabił kolesia, który mu tańczył przed nim.
Ty! Chodzi.
Dobra, no spokojnie. Tu jest obok mnie. Tu wleci. Dwóch jest u mnie, dwóch jest. Schodzi do ciebie. Schodzi, wszedł. Dwóch masz.
No! Kurde, ostatniego.
Kurde, szkoda, ale dobrze było.
Bo trzeba było to. A, ale bo niepotrzebnie się skupiłeś na jednym, bo drugi ci na plecach ładował.
Ale jednego zabiłem, musiałem go dobić.
Ta animacja jest tego przejścia na tą mapę.
Mhm.
Animacja przejścia jest spoko. Na pewno lepsza niż poziom, jaki reprezentujesz, grając w tą grę.
Mhm. Kurwa, ja mam parasolkę, czego ty się możesz pochwalić? 113 poziom, a ty? Pokaż mi swoje osiągnięcie, kurwa.
<laughs> Przeżyłem w ostatniej gierce, a ty byłeś martwy.
Nie no, zabili cię.
<laughs> No ale na końcu, no.
<laughs> Ale zabili cię.
<laughs> Dobra, cicho. Mam typa.
Słyszę, słyszę.
Kurwa, <laughs> mi zajęło.
Góra, góra, Waldek. A nie, to dobra. To...
To ja z łuku, a ten... A, góra! Góra, góra. Mówiłem coś, góra. Góra.
O, tam jest ten. Ciężarówka. Możemy ją zniszczyć.
Ja bym chciał jakąś lepszą broń niż ten Lukio.
A i tu ktoś idzie. Tam szedł koleś.
Biega. Tutaj w tej chałupie biega.
Nie wiem, ja piję.
Idę tam.
Obity. Na dole jest, pod tobą jest, piętro niżej.
Dobra. Nie widzę. A widzę, widzę.
Widzę.
Minus 60. Nice.
Haha! 1 do 1.
Dobra, chodź Monter, tą ciężarówkę sobie weźmiemy.
O, gdzieś tam coś.
Dobra, odwrócił się. Tylko <laughs> nie wyszedł Frank.
Chodź. Monter, chodź.
Idzie tu któryś.
Są chłopy w ogóle. Jest, jest, jest. Biały jest, biały. O, na blisko.
Bum.
Już jest dalej.
Bum.
Leży. Jeszcze motor.
I leży.
No dobra.
Zabity z młota.
Przejmujemy to, bo ma jeszcze do końca. Był tu jeden chyba, ale nie wiem, czy motor nie wziął go.
Chyba Monter wziął. Monter się strzela.
Tu wchodzą, tu wchodzą.
Idę, idę.
Bum.
Gdzie są?
Naokoło idą. Jeb. <laughs> Są z młota, kurwa. Znowu z młota.
Bum.
Jeb.
<laughs>
Możecie przestać kraść fragi.
Masz ten, rybę monter. Tutaj.
No, na razie to nie.
Kradniecie fragi, to jest nie fair.
Mam trzy.
Ja zero.
F5.
Ja zero.
<laughs>
Zero. Spokojnie, ja wam tą grę wykeruję.
Tu jest gdzieś chłop.
Pod nami, pod nami. Plecy, plecy trolka. Tu, góra. Biało ma. Tu górka. Krymie, tu lewo, lewo.
Dobra, po ptokach. Boom.
Dostaję. Dostaję.
Gdzie chłop?
Tu, tu. Tu gdzie zaznaczam.
Na górze? A, na dole widzę.
Zaznaczyłem ci go.
Dobra. Leży.
Ja mam dalej 0 fragów, nie? Oszustwo!
Bo jest...
Górka! Dostał z miecza. 90 mniej. Rzuć mi... A.
To masz kawę. I te, i piwo.
Kurwa.
To jest fajne, Monter akurat.
Tak, wiem, tylko chciałem to sobie przeładować, <laughs> kurwa. Ten strzała. Gdzie ten kurwa?
Idę zbiorę tego typa tam po prawej.
Czy ten, mam te piwa. 5 aż.
Gdzie jest ten jeszcze jeden?
Klucz mam. Jak coś.
Chodźcie tutaj, to sobie od razu kawę zgarnę.
Co to jest za typ?
Idziesz, Waldek? Na górę chodź tu. To łaj zajebana. Dobra, gdzie ten jest tutaj? Ten się gdzieś tu...
Wróć się.
Albo się gdzieś chowa.
To jest strefa, nie podniesiemy tego, chodź. Ginę.
Jak giniesz?
Spadło mi się. O, młotek. Teraz pytanie, młotek czy PM? Chyba nie. Chyba ja bez młotka tą grę zagram.
Komuś tu się padło.
Lotnia nade mną. Trzy osoby.
Gdzie?
Nade mną.
Ze strefy lecą?
Tu, tu.
Gdzieś.
Młotek ma tu, tu prawo, tu prawo. Biegnie.
Uważaj, uważaj, Monter.
Tu górka, od razu górka. Monteroni na górce już są dawno.
Próbuję tam wleźć.
Jest górka. Patrz.
Widział was?
Nie widział.
No to dobra, zaraz wrócimy do nich.
Jeden tam jest chyba.
Trzech. Należy. Ale jeden, no, dostałem gonga, nie? Umarłem.
Uważaj, Monter?
Wiem, wiem, wiem. Kurwa. Tam jest dwóch tak mocno obitych. Oni są mocno pobijani.
No ja też.
Kurwa.